Witam serdecznie wszystkich Państwa. Nie będę Państwa witał, to nie jest spotkanie formalne. Zawsze mówię za długo i zawsze nie na temat i biuro prasowe i kolega Pietrzak zawsze prosili mnie, żebym mówił krótko, ale dzisiaj wyjątkowo kolega Pietrzak poprosił mnie, żebym mówił dłużej. Mam czas i dlatego się, proszę Państwa, rozwinę. Proszę Państwa, po pierwsze chciałem podziękować oczywiście Komisji Praw Człowieka, która po raz kolejny organizuje konferencje i nie są to konferencje, jak Państwo widzicie, tak dla organizacji konferencji, tylko te konferencje zawsze są wpisane w ducha czasu i zawsze są aktualne. Ale mówiąc krótko, zawsze odpowiadają na problem, w którym w danym momencie żyjemy. I to jest wielka zasługa kolegi Mikołaja Pietrzaka. Jest mi bardzo miło, że mogę o nim mówić, dlatego że dzisiaj chciałem skorzystać z okazji i pogratulować mu, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale kolega Mikołaj Pietrzak, adwokat, został członkiem Rady Funduszu ONZ na rzecz ofiar tortur. To jest absolutnie funkcja, proszę Państwa, to jest funkcja chwalebna. Tych funkcji nie daje się byle komu. I to, że Polak, polski adwokat, przewodniczący Komisji Praw Człowieka, to nie jest nic, proszę Państwa, bez znaczenia. Dlatego, Mikołaju, bardzo Ci dziękuję, to jest Twój dzień. Mam nadzieję, że nie będziemy w Polsce mieli do czynienia z działalnością Twojego funduszu. Nie chcemy żadnych tortur, nie lubimy tortur i mam nadzieję, że to Polskę ominie. A Polska jest właśnie taką, proszę Państwa, szczęśliwą wyspą, że dzisiaj możemy sobie powiedzieć, że nie boimy się tortur, przynajmniej fizycznych. Z tymi torturami psychicznymi to jest już trochę gorzej. No i proszę Państwa, w jakim czasie my żyjemy? No my żyjemy, proszę Państwa, w czasie, w którym mamy bardzo silny konflikt, proszę Państwa, między takimi dwoma podstawowymi chyba jednak wartościami. Pomiędzy procesem demokratycznym, czyli polityką. Ten proces rządzi się bardzo prostą, wbrew pozorom, regułą i o tym mówił kiedyś Carl Schmitt bardzo wyraźnie, że to jest w gruncie rzeczy czysta reguła arytmetyczna. Gdyby ten proces polityczny oderwać od wszystkich mitów, złudzeń, ozdobników, to tak naprawdę ten proces rządzi się jedną prostą zasadą. Mam większość, rządzę. Z drugiej strony mamy do czynienia, proszę Państwa, z czymś, co żeśmy przez ostatnie 20 parę lat próbowali w Polsce Po okresie komunizmu nieudolnie budować, mianowicie z autonomią prawa, z pojęciem prawa. I to się moim zdaniem tak ładnie wszystko udało ubrać w taką formułę demokratycznego państwa prawnego. Demokratyczne państwo prawa, gdzie jest oczywiście zasada polityki. Kiedy jedni politycy wygrywają i otrzymują państwo na krótki okres czasu na swoją własność i rządzą, ale z drugiej strony muszą oni szanować autonomię prawa, muszą działać w ramach określonych reguł prawa. Na tym polega właśnie wielkość demokracji, ale demokracji opartej na prawie. To nie jest jakakolwiek demokracja. My, proszę Państwa, rozpoczęliśmy cykl wydawania takich książek, które są na czasie. Jak Państwo wiedzą, wydaliśmy w styczniu książkę, takie krótkie eseje Radbrucha, które pisał po wojnie z jego koncepcją ustawowego bezprawia, z ponadustawowym prawem. A teraz dla kontrastu wydajemy, proszę Państwa, książeczkę, która nigdy w Polsce nie była wydawana w języku polskim, Carla Schmitta z 1933 roku, Trzy rodzaje myślenia o prawie. Bardzo ciekawa książka, bardzo ciekawy prawnik, który po zdobyciu przez nazistów władzy w Niemczech napisał taką książeczkę Trzy rodzaje myślenia o prawie. Polecam to każdemu prawnikowi, bo jeżeli komuś się wydaje, że demokracja jest zawsze moralna, zawsze chroni prawa człowieka, nigdy nie posługuje się torturami, no to jest w głębokim, proszę Państwa, błędzie. Powtarzam jeszcze raz, że demokracja to jest nic innego jak zasada większości nad mniejszością. To nie wyklucza ani tortur, ani niemoralności, ani bestialstwa ludzkiego, ani wszystkiego tego, co wiek XX w swojej ohydzie miał przez jakiś czas okazję nam pokazywać. I dlatego po okresie nazizmu Europa poszła w kierunku demokracji, ale demokracji opartej na prawach człowieka, opartej na prawie. Czyli budowało się prawo jako wartość autonomiczną, właśnie po to, żeby bronić nas przed demokratami, żeby tego szeregowego, prostego człowieka bronić przed uczciwymi demokratami. Pamiętajcie Państwo, że naziści to byli uczciwi demokraci. Oni uczciwie zdobyli demokratycznie władzę. I uczciwie na zasadzie demokratycznej, na zasadzie większości ją sprawowali. To byli demokraci. My się boimy demokratów. W tym sensie się ich boimy, gdy oni przekraczają granicę pomiędzy procesem demokratycznym i prawem. Dlatego dla kontrastu Radbrucha publikujemy książeczkę Carla Schmitta z 1933 roku. Każdy, kto mądry, zrozumie, że obecne czasy to nihil novi i za pomocą zmian w prawie, za pomocą instytucjonalnego podejścia do prawa, za pomocą przewagi polityki nad prawem można w ramach czystej demokracji zmienić wszystko.
No i teraz wracam do głównego tematu konferencji. Proszę Państwa, co trzeba zrobić, żebyśmy nie skończyli jak prości szeregowi obywatele niemieccy pod rządami uczciwych, ideowych demokratów po 1932 roku w Niemczech? Wydaje mi się, wydawało się, że pod rządem naszej konstytucji, że mamy do czynienia z wielką wartością. Z wartością prawa, która jest autonomiczna w stosunku do polityki, że to prawo daje nam poczucie bezpieczeństwa, że to prawo nie stanie się narzędziem przemiany znowu politycznej rzeczywistości. Takie ryzyka jednak, jak się okazuje, są. Rezygnacja z owoców z złego drzewa, wprowadzanie interesu społecznego, który ma sanować postępowania niezgodne z przepisami oskarżycieli publicznych. Kilka innych tematów. Nadmierne rozbudowane uprawnienia inwigilacyjne w ustawach policyjnych. Oddajemy temu państwu ogromną władzę. Oddajemy demokratom ogromną siłę. Ale jednocześnie oglądamy w telewizji obrazki komendantów głównych policji, którzy, nie wiem, no zachowują się tak, jakby byli szefami gangów przestępczych. Jeden na drugiego donosi, jeden drugiemu robi spisek, intrygę. Pytanie, czy przy takim stanie moralnym polskiej klasy politycznej, czy jest sens i czy jest zdroworozsądkowe oddawać tej klasie politycznej w takiej kondycji moralnej, w której ona się znajduje, oddawać im tak szerokie uprawnienia nad naszym życiem. Gdybyśmy byli w Szwajcarii, powiedziałbym jako Szwajcar, tak, ufam swojej władzy, ufam tej klasie politycznej, niech mnie kontrolują, niech mnie ścigają, czuję się bezpiecznie. Ale czy czujemy się bezpiecznie przy tej kondycji moralnej polityków? I czy naprawdę chcemy złamać tą autonomię prawa względem procesów politycznych? Czy chcemy dać przewagę polityki nad prawem? Wydaje mi się, że należę do tego grona ludzi, którzy mówią na to nie chcemy, boimy się tego, bo boimy się właśnie tortur. Może nie fizycznych, ale na przykład boimy się tortur psychicznych. Jak bardzo łatwo można zniszczyć w Polsce człowieka, jak można go storturować psychicznie. Ci, którzy dobrze znają historię ostatnich 25 lat, dokładnie wiedzą, o czym mówię. I dlatego właśnie temat tej konferencji, którego tak naprawdę motywem jest, jak chronić te podstawowe prawa człowieka, jak chronić przed bezprawiem klasy politycznej, przed jej wyższością i paternalizmem, jak chronić tego prostego obywatela. Wydaje mi się, że takim wehikułem, proszę Państwa, byli, są i będą sędziowie.
Najgorsze niestety z kastą sędziowską, ja wiem, sędziowie bardzo nie lubią, jak się ich poucza, ale my jako adwokaci mamy pełne prawo pouczać sędziów, ponieważ jak państwo wiedzą, tradycją polską jest to, że jak powstawało państwo polskie w 1918 roku, to polskie sądy w 90 paru procentach tworzone były przez kogo? Przez adwokatów. Będziemy wydawać, mam nadzieję, niedługo wspomnienia świętej pamięci pana prezesa Sądu Najwyższego Mogilnickiego. Jesteśmy na etapie uzyskiwania zgody spadkobierców. Tak jak państwo przeczytacie sobie o latach 20., 30., to zobaczycie państwo, że polskie sądownictwo tworzyliśmy my, adwokaci. W 90 paru procentach wszyscy sędziowie sądów apelacyjnych, Sądu Najwyższego, sądów okręgowych, sądów tych podstawowych, to byliśmy my. Więc dlatego mamy moralne prawo jako jedyna grupa zawodowa mówić sędziom prawdę. I dzisiaj oczekujemy od was, drodzy sędziowie, odwagi. Takiej personalnej, osobistej odwagi, ponieważ jesteście jeszcze sędziami unijnymi. Wiąże was prawo europejskie, które jest oparte na prawach człowieka, na prawach obywatela. To prawo wspiera ideę społeczeństwa obywatelskiego i waszym moralnym obowiązkiem jest nas chronić. Skoro nie chce nas chronić klasa polityczna, to chrońcie nas wy, sędziowie. My, adwokaci, będziemy was w tych wspierać. Między innymi po to jest właśnie ta konferencja. Oczywiście sędzia Mogilnicki, trzeba z przykrością powiedzieć, powiedział, że sędziowie, tak jak każda kasta zawodowa, jest bojaźliwa i bardzo często lubi się przypodobać władzy. Więc ja mam nadzieję, i to trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że wy sędziowie nie zdradzicie i nie będziecie tej władzy za bardzo się przypodobać, nie będziecie orzekać tak, jakby ta władza chciała, niezależnie od tego, jaka ta władza będzie. Czy będzie z lewa, czy będzie z prawa. I żeby nie było tak, że wypowiadam się politycznie, to chcę powiedzieć, że my adwokaci nie niuansujemy, nie różnicujemy sił politycznych w tym kraju. Ja specjalnie używam pojęcia klasa polityczna, nie używam nazw poszczególnych ugrupowań, bo dla mnie ostatnie 10 lat jest dowodem na to, że różne grupy polityczne z różnych partii miały równie lekceważący stosunek do prawa. Ja przypominam sobie, że my jako środowisko adwokackie po raz pierwszy uchwałę w sprawie Trybunału Konstytucyjnego, proszę Państwa, podjęliśmy kiedy? W kwietniu 2015 roku. Prosiliśmy wtedy właśnie polityków, żeby nie bawili się z wyborem sędziów do Trybunału Konstytucyjnego, żeby zachowywali standardy i to był nasz pierwszy głos. Pamiętam, jak drugi głos to był wtedy, kiedy prosiliśmy polityków, żeby nie wyrzucali z ustawy, z projektu ustawy przepisu, który pozwalał wskazywać kandydatów na sędziów Trybunału Konstytucyjnego Z Wydziałem Prawa i samorządom zawodów zaufania publicznego. Pamiętam taki sędzia, poseł, który dzisiaj bardzo broni demokracji, wtedy mówił, a co nam będą adwokaci i profesorkowie z uniwersytetu decydować, kto będzie sędzią Trybunału? My o tym decydujemy, my, politycy. Dzisiaj ten polityk jest w opozycji. Przyszli inni politycy, którzy twórczo rozwinęli tą myśl i powiedzieli tak, my się zgadzamy, tylko my będziemy decydować, kto będzie sędzią Trybunału Konstytucyjnego. Tylko my, my politycy. Wy obywatele? Nie. I to jest przykład naszej uczciwości adwokackiej, że my niezależnie od opcji politycznych, niezależnie od trendów czasu, od 1918 roku zawsze staliśmy po stronie zwykłego człowieka, po stronie praw obywatelskich. Wtedy, kiedy żeśmy tworzyli sądownictwo w 1918 roku, wtedy właśnie wydawało się adwokatom, że jak zostaną sędziami, to będą ten duch ideału obywatelskiego wcielać w życie. Co się stało w ciągu tych 100 lat, jak to bywało, to już jest inna historia. Co zrobiono z tym przesłaniem moralnym adwokatury z 1918 roku? Sami Państwo widzicie. I dlatego my, adwokaci, dzisiaj wydajemy książki w rodzaju Radbrucha, Karla Schmitta, żeby przestrzegać prawników i uczyć ich na nowo. Organizujemy tego typu konferencje, a najlepsi z nas zostają kierowani do funduszy walki z torturami, bo nam się po prostu w tym zakresie ufa. My jesteśmy w tym zakresie naprawdę uczciwi. Jesteśmy po stronie praw człowieka. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Proszę państwa, jeszcze nadwyrężę państwa cierpliwość i poproszę o wysłuchanie kilku słów z mojej strony, bo my adwokaci wielbimy tembr własnego głosu, to już jest przypadłość zawodowa. Proszę państwa, bardzo serdecznie dziękuję, że przybyliście państwo na konferencję dzisiejszą. Przez ostatnie miesiące, tak właściwie począwszy od czerwca 2015 roku, byliśmy świadkami wielu działań władzy legislacyjnej, czasami wykonawczej, zmierzających do kształtowania w niespotykany do tej pory sposób składu Trybunału Konstytucyjnego oraz do nowego ukształtowania sposobu jego funkcjonowania. Przedstawiciele rządu zapowiadali także daleko idące reformy ustroju sądów powszechnych, sposobu funkcjonowania Sądu Najwyższego, także reformy systemu awansu zawodowego sędziów i wprowadzenie tego, co nazwano nadzorem społecznym nad orzecznictwem sądów. Działania te, wypowiedzi te spotkały się z krytyką nie tylko środowisk prawniczych, ale organizacji pozarządowych, mediów, dopatrujących się w W tych działaniach, zapowiedzianych także działaniach, ograniczenie niezależności Trybunału Konstytucyjnego, ograniczanie niezawisłości sędziów, także sędziów sądów powszechnych. Dla wielu obywateli pojęcia takie jak niezależność sądu, takie jak niezawisłość sędziego stanowiły novum, a ich istota stała się dopiero przedmiotem debaty publicznej. No i oczywiście głosu adwokatury w tej debacie publicznej zabraknąć nie mogło. Adwokatura jest bowiem powołana do walki o prawa i wolności jednostki, a do praw tych należy prawo do sądu. Ale prawo do sądu to jest rozpoznania sprawy przez bezstronny, niezawisły i niezależny sąd. Więc niezależność sądów i trybunałów wpisana jest w jedno z najważniejszych praw konstytucyjnych, czyli prawo do sądu, które sprawia, że efektywna jest ochrona pozostałych praw i wolności, ochrony, których przecież dochodzimy właśnie na drodze sądowej. Niezależność sądów ma także wymiar gwarancji równowagi ustrojowej chroniącej państwo i społeczeństwo przed nadużyciem władzy przez jedną z władz legislacyjnych, wykonawczych. Stanowi fundament systemu, o którym się mówi w Ameryce System of Checks and Balances, niezbędnego w demokracji konstytucyjnej. Proszę Państwa, na niezależność sądów wpływa wiele czynników, nie tylko brak hierarchicznego podporządkowania sądów i sędziów innym rodzajom władzy publicznej. To jest odpowiednie zapewnienie budżetu na wykonywanie zadań sądownictwa. To jest odpowiednio ukształtowany system awansu zawodowego sędziów, system naboru do sądów, ukształtowanie immunitetów, odpowiedzialność dyscyplinarna, zasady wyłączania sędziów, kwestia ich apolityczności. Niezależność i niezawisłość może zostać ograniczona lub nawet zniesiona przez oddziaływanie władzy wykonawczej czy legislacyjnej na każdy z tych czynników. Rzeczą naturalną, nie tylko w Polsce, nie tylko w naszym regionie, władza wykonawcza i legislacyjna ma naturalną pokusę do poszerzania własnej sfery kompetencji kosztem władzy sądowniczej, ograniczając niezależność sądownictwa. Ale trudno pominąć milczeniem, trudno nie zauważyć szczególnego charakteru wypowiedzi, które padają ze strony przedstawicieli władzy w ostatnich miesiącach. Mam tu na myśli takie wypowiedzi jak mafia sędziowsko-prokuratorska, to z ust posła współrządzącej partii. A politycy formacji rządzącej argumentują publicznie, że, to jest cytat, korporacja sądownicza wyłączona jest spod kontroli demokratycznej. A gdy mowa o immunitetach, mówi się o przywilejach sędziowskich, nie o mechanizmie, który służyć ma zabezpieczeniu niezależności sądu, a co za tym idzie realizacji praw i wolności jednostki.
A ja przyznam, że na mnie szczególne wrażenie wywarły wypowiedzi związane z zapowiedzią tworzenia w strukturach Prokuratury Krajowej specjalnego wydziału do walki, do ścigania sędziów i prokuratorów. Oczywiście te wydziały dotyczą szczególnych rodzajów przestępczości. Przestępczość gospodarcza, przestępczość zorganizowana. No a nagle w publicznej debacie z ust przedstawicieli partii rządzącej pojawiły się zapowiedzi tworzenia takiego wydziału, sugerując, że środowisko sędziowskie i prokuratorskie to jest środowisko przestępcze. Proszę Państwa, tego rodzaju wypowiedzi, niezależnie od tego, czy później te pomysły są wcielone dosłownie w życie, czy nie, kształtują świadomość obywateli i postawy obywateli i wpływają na sposób, w jaki domagają się ochrony swoich praw i jakie decyzje podejmują nad urną wyborczą. A te decyzje przecież mogą wpływać na dalsze kształtowanie naszego ustroju. Proszę Państwa, niezależność sędziów jest wartością, którą powinniśmy chronić nawet wtedy, a może szczególnie wtedy, kiedy sąd, czy to powszechny, konstytucyjny, administracyjny, wydaje orzeczenia, z których nie jesteśmy zadowoleni, z którymi się nie zgadzamy. Nasza zdolność do obrony niezależności sądów i trybunałów oraz niezawisłości sędziowskiej jest papierem lakmusowym naszej demokracji i dojrzałości społeczeństwa obywatelskiego. Stąd konieczność pracy nad postawami, nad świadomością środowisk prawniczych, organizacji pozarządowych, dziennikarzy, ale przede wszystkim obywateli. Naszym, czyli prawników, obowiązkiem jest podnoszenie poziomu wiedzy obywateli o mechanizmach demokratycznych, o prawach i wolności. Każdy obywatel powinien zinternalizować sobie takie zasady i wartości konstytucyjne jak niezależność sądów, podział władz i prawo do rozpoznania sprawy przez bezstronny, niezawisły i niezależny sąd. Proszę Państwa, mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie będzie okazją do odpowiedzialnej i spokojnej dyskusji i do kontynuacji przemyśleń, które rozpoczęliśmy na styczniowej konferencji Krajowej Rady Sądownictwa i na konferencji organizowanej przez Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego w lutym i ułatwi ochronę niezależności sądów, niezawisłości sędziowskiej i w konsekwencji praw i wolności wszystkich tych, którzy szukają sprawiedliwości przed tymi sądami. Proszę Państwa, bardzo Państwu dziękuję za uwagę i mam teraz bardzo przykry obowiązek powiadomienia Państwa, że dzisiaj rano otrzymałem telefon od pani profesor Ireny Rzeplińskiej, przepraszającej w imieniu jej męża, pana profesora Andrzeja Rzeplińskiego, że nie dotrze na dzisiejszą konferencję ze względu na gorączkę. Jest chory. No i choć przyjąłem tą wiadomość z wielkim smutkiem i żalem, to życzymy wszyscy panu profesorowi powrotu rychłego do zdrowia, w szczególności ze względu na fakt, że w tym tygodniu czeka Trybunał Konstytucyjny. Nas wszystkich czeka bardzo ważna rozprawa przed Trybunałem Konstytucyjnym dotycząca ustawy z 22 grudnia o Trybunale Konstytucyjnym. Proszę Państwa, ale za to mam przyjemność poprosić w tej chwili pana Sebastiana Kaletę, doradcę i rzecznika ministra sprawiedliwości, pana Zbigniewa Ziobro, o odczytanie listu, który skierował do nas, uczestników konferencji, pan minister Zbigniew Ziobro.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą konferencję i proszę o wybaczenie, że nie mogę uczestniczyć w niej osobiście, ale na przeszkodzie w spotkaniu z Państwem stanęła wielość ciążących na mnie obowiązków i wcześniej poczynione zobowiązania. Doceniając znaczenie niezależności sądów i trybunałów jako gwarancji praw i wolności człowieka w demokratycznym państwie prawnym, pozwalam sobie skierować do Państwa za pośrednictwem mojego przedstawiciela kilka słów refleksji na temat tego niezwykle ważnego dla prawidłowego funkcjonowania Rzeczypospolitej Polskiej zagadnienia. Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, niezależność sądów i trybunałów stanowi fundament demokratycznego państwa prawnego, jakim jest bezsprzecznie Rzeczpospolita Polska. Dlatego też polski rząd i większość parlamentarna, respektując i chroniąc odrębność trzeciej władzy publicznej, w tym Sądu Konstytucyjnego, w systemie trójpodziału władz, domaga się przestrzegania standardów i wartości konstytucyjnej, jaką jest pluralizm tego organu. Niezależność sądów i trybunałów oraz niezawisłość sędziów jest niewątpliwie kardynalną zasadą funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości. Niemniej jednak konieczne są mechanizmy kontrolne gwarantujące takie działanie władzy publicznej, aby faktycznie urzeczywistniała i chroniła prawa i wolności obywatelskie. Służebna rola, jaką w tym zakresie odgrywają sądy i trybunały, wymaga zatem jednoznacznie właściwego systemu kontroli i równowagi pomiędzy władzą sądowniczą a wykonawczą reprezentowaną przez ministra sprawiedliwości. Chodzi o takie uformowanie stosunków, aby sądy nie występowały wobec ministra sprawiedliwości w roli petentów. Z drugiej strony, aby minister sprawiedliwości, który odpowiada politycznie za stan wymiaru sprawiedliwości, dysponował narzędziami pozwalającymi korygować te działania sądownictwa, które w odbiorze społecznym budzą sprzeciw. Rolą ministra sprawiedliwości jest podejmowanie wszelkich działań prawnych, aby zapobiegać takim zdarzeniom i postawom w funkcjonowaniu władzy sądowniczej, które podważają zaufanie obywateli do polskiego wymiaru sprawiedliwości. Takie podejście, w tym projektowane zmiany legislacyjno-organizacyjne i próba walki z patologiami, nie mogą zostać uznane za sprzeczne z regułami państwa prawnego, w szczególności jeśli służą przywróceniu społecznego poczucia sprawiedliwości.
Przyjmuje się, że niezawisłość sędziowska to zasada wymiaru sprawiedliwości, zgodnie z którą sędzia, rozstrzygając sprawę, podlega wyłącznie konstytucji i ustawom. Celem winien być zatem taki model urzędu sędziego, w którym sędzia, dysponując i kierując odpowiednim zapleczem urzędniczym, odpowiadał zatem bezpośrednio za wyniki swojej pracy. Rzecz w tym, aby ograniczyć do niezbędnego minimum wpływ czynników zewnętrznych, a zarazem zapewnić sprawny i efektywny system wymiaru sprawiedliwości z gwarancjami, że podmioty, które go sprawują, nie zostaną oderwane od podstawowej misji, to jest służby obywatelom. Trzeba pamiętać, że każda władza publiczna to ludzie, którzy swoimi działaniami i postawą etyczną kształtują obraz sprawowanego urzędu w oczach obywateli. Od sędziów wymaga się nieskazitelnego charakteru, bo to sędzia musi gwarantować swoją osobą bezstronność i obiektywizm w rozpoznawaniu sprawy. Należy zatem chronić sędziów przed negatywnymi wpływami, zarówno zewnętrznymi, jak również tymi, które generowane są wewnątrz struktury sądowej, zapewniając transparentność wymiaru sprawiedliwości. Temu właśnie zadaniu ma poświęcić minister sprawiedliwości, tworząc nowe rozwiązania, w tym na przykład wprowadzenie żelaznej zasady losowego przydzielania sędziów do rozpoznawania poszczególnych spraw. Kiedy mówimy o niezależności sądów, powinniśmy pamiętać, że także sądy mają swoje władze. Są to zgromadzenia i zebrania sędziów, kolegia, prezesi, przewodniczący wydziałów. Władze te podlegają takim samym mechanizmom jak wszystkie pozostałe. Trzeba zatem chronić sędziów przed alienowaniem się struktur administracji sądowej pokusami korporacyjnego podejścia do sprawowanej władzy, zapewniając m.in. przejrzystość procedur zarządczych, w tym nadzorczych, awansowych czy też dyscyplinarnych. Taki również cel przyświecać będzie ministrowi sprawiedliwości w dążeniu do powstania odpowiedniego systemu kontroli i równowagi wewnątrz trzeciej władzy, co zapewni, że niezależność będzie rzeczywistym przymiotem sądów, a nie wyłącznie fasadą chroniącą alienację ich organów. Ważne jest przy tym, aby uniknąć także niebezpieczeństwa alienacji sędziów, którzy korzystając z atrybutu niezawisłości mogą postrzegać swą rolę jako swoistej klasy wyobcowanej ze społeczeństwa. Istotne jest zatem, tym bardziej jeśli uświadomimy sobie, że decyzje sędziów dotykają codziennie wielu tysięcy osób i podmiotów, stanowiąc o ich prawach i wolnościach, aby istniały realne mechanizmy kontrolne przeciwdziałające takim tendencjom. Najważniejsze jest jednak to, aby sami sędziowie mieli świadomość znaczenia zajmowanego urzędu oraz unikali w toku pełnionej służby, jak również poza nią, wszelkich zachowań sprzecznych z prawem, nieprzejrzystych i niegodnych, gdyż podważają one zaufanie obywateli do polskich sądów i trybunałów. Kończąc swoją wypowiedź, życzę Państwu, aby ta konferencja, przedstawione prezentacje i wypracowane konkluzje stanowiły twórczy wkład w publiczny dyskurs o znaczeniu rozwoju sądownictwa w dynamicznie zmieniającej się rzeczywistości dzisiejszej Polski i Europy. Z poważaniem, Zbigniew Ziobro, minister sprawiedliwości i prokurator generalny.